Tum, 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 tu dum, tum, tu dum, tum, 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 tu dum, tum, tu dum, tum, tum, tu dum, tu du du dum, tu tum, tum, tu du dum, tu dum, tum, tu dum, tum, tu dum, tum, tum, tum. Siemanko, siemanko, słuchajcie, już zabrakło mi tchu od tego grania. Słuchajcie, krótki, szybki filmik, to jest Legion, prawda, czyli Gwiezdne Wojny. To są luki. Słuchajcie, tak jak obiecałem, e, mamy dwa luki. Te dwa luki już e, pojechały, właściwie dzisiaj pojadą do ludzi, którzy sobie wygrali. Wygrał e, tego luka za największą inwestycję w swoją armię wygrał Mikołaj R. z Warszawy, więc luk jedzie już do ciebie, a ten luk jedzie do Marcina S. z Poznania. Tego Marcina właśnie wylosowała moc. Moc go wylosowała. Ja go wylosowałem. Dobra, słuchajcie, ale tak, uwaga, tada, są dwa następne luki. Mamy dwa następne luki. Słuchajcie, akcja wam się podobała, było sporo komentarzy na Facebookach, wobec czego yy, powtarzamy akcję. Znowu będą dwa luki, tym razem yy, zasady wygrywania luków będą troszeczkę inne. Co trzeba zrobić? Trzeba po pierwsze zasubskrybować kanał Sosny, czyli mój, Okiem Sosny, trzeba zasubskrybować. Można też napisać jakiś miły komentarz pod tym filmem. Następnie złożyć zamówienie na jakie pieniądze? Panie Michale, na jakie takie pieniądze ma być?
dwieście złotych.
Za dwieście złotych. Dziękuję bardzo. Za dwieście złotych składacie zamówienie i w kom- na Legion i w komentarzu do zamówienia wpisujecie y, swój nick na YouTubie, którym, y, pod, pod którym zasubskrybowaliście kanał Sosny i wtedy y, w szesnastego grudnia, czyli to jest następna środa, nie?
Na Legion.
Czyli następną środę zrobimy znowu, odwołamy się do mocy i moc wybierze właścicieli y, tych dwóch właśnie luków, czyli tego luka i tego luka. Także słuchajcie, serdecznie Was zapraszam do zasubskrybowania kanału, do złożenia zamówień, a być może moc się do Was uśmiechnie. Na razie, hej!